Witōm wŏs piyknie z jesiennego Strasburga, przedostatniego w tym roku. Kończymy dziś kolejną ważną sesję plenarną. Po pierwsze, jak zapewne wiecie, wybraliśmy nową Komisję Europejską. Moja grupa polityczna głosowała za tym wyborem. Jesteśmy dobrej myśli co do nowej komisji. Mamy nadzieję na owocną współpracę. Kolejny sukces. Na tej sesji udało się przyjąć dwie rezolucje, których jestem współautorem. Pierwsza rezolucja dotyczy praw dziecka. Przyjmujemy ją, żeby uczcić 30-lecie wejścia w życie Konwencji o prawach dziecka. W rezolucji przypominamy między innymi, że dzieci mają prawo do bezpłatnej edukacji, niezbędnej dla ich późniejszego funkcjonowania w wolnym i demokratycznym społeczeństwie oraz że nauka dziecka powinna być ukierunkowana na przygotowanie go do życia w atmosferze zrozumienia, pokoju, tolerancji i równości. W tym duchu, jako Ślązak, chciałbym zaapelować do nowo wybranych polskich parlamentarzystek i parlamentarzystów o poważne potraktowanie w najbliższej kadencji polskiego parlamentu ustawy o języku śląskim, tak aby w końcu odczarować i żeby te śląskie dzieci, które chcą, mogły się go uczyć w szkołach i żeby nie były dyskryminowane przez polski system edukacji. Druga rezolucja wzywa państwa członkowskie, Komisję i Radę do zwiększenia wysiłków w zakresie zapobiegania i zwalczania przemocy wobec kobiet i apeluje o włączenie tych przestępstw do katalogu przestępstw Unii Europejskiej, tak żeby Unia mogła w tym obszarze przyjmować dyrektywy. Jako mężczyzna, jako Ślązak, jako syn i brat sprzeciwiam się przemocy wobec kobiet i przemocy domowej z całą stanowczością. Silni faceci nie używają przemocy, oni z nią walczą. Ten tydzień to również tydzień spotkań. Najważniejsze z nich to oczywiście spotkanie z wiceprzewodniczącym Komisji Europejskiej, Fransem Timmermansem, który będzie odpowiedzialny w nowej komisji za nowy Zielony Ład, a więc politykę klimatyczną. Dla Śląska to bardzo ważne zagadnienie. Poruszyliśmy z Fransem wiele kwestii dotyczących przyszłej transformacji energetycznej. Omawialiśmy przyszły wielki projekt Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, dający możliwości finansowania transformacji energetycznej na Śląsku, w tym projektów pilotażowych. Fundusz ma dysponować 5 miliardami euro, jest więc o co zabiegać. Regiony w procesie transformacji nie mogą pozostać osamotnione oraz dumni z heroicznego dziedzictwa, ale gotowi na nieuchronne zmiany. Tak określił nasze wspólne cele Frans Timmermans, sam potomek górników z holenderskiej Limburgii, który doskonale rozumie specyfikę tego trudnego zawodu. Zaprosiłem wiceprzewodniczącego Timmermansa na Śląsk, pokazałem mu zdjęcia mojego przyszłego biura na Nikiszowcu i jestem pewien, że odwiedzi nasz Heimat już w przyszłym roku.
Spotkałem się w tym tygodniu także z przedstawicielkami Norweskiej Konfederacji Pracodawców oraz z Łukaszem Kemparą z Wrocławskiego Biura Informacyjnego Parlamentu Europejskiego. No i głosowania plenarne. Najważniejsze dotyczyły kwestii klimatycznych i energetycznych. Poparłem wszystkie ambitne cele klimatyczne Unii, z zastrzeżeniem jednak, że ich wprowadzenie musi uwzględniać dbałość o bezpieczeństwo energetyczne oraz sytuację osób, które pracują w obecnych sektorach energetycznych związanych z węglem. Wszystkiego dobrego, udanego weekendu. Widzimy się na Śląsku.